Trójkę wersji dla kobiet już znacie, ale przecież mężczyźni też się rodzą trzeciego lub 30 dnia miesiąca. I co wtedy? Mężczyzna z trójką urodzeniową to ktoś, kto świetnie rozumie kobiety. Ma z nimi naturalny kontakt pełen ciepła, lekkości i szacunku. Kobiety czują się przy nim swobodnie, bo on nie musi dominować, on potrafi być blisko. To człowiek, który wnosi radość, estetykę, twórczość. Czasem poprzez słowa, czasem poprzez gesty, a czasem po prostu przez swoją obecność. Lubi, kiedy życie jest przyjemne i potrafi piękno współtworzyć. To nie jest typ wojownika, to twórca, mediator, ten, który łączy, a nie dzieli. Taki mężczyzna ma talent do relacji, bo widzi więcej niż tylko to, co powierzchowne. Jednak w negatywnej odsłonie może uciekać w wygodę albo szukać potwierdzenia swojej wartości na zewnątrz. Ale gdy jest sobą, smakuje życie i daje się zainspirować. Sam też inspiruje. Znasz mężczyznę urodzonego 3 lub 30 dnia miesiąca? Napisz w komentarzu, czy rzeczywiście kobiety go tak uwielbiają.